Z krwi i wina będę dalej robił misję Awantura o wino Koronta. No i tutaj mam jeszcze trzy problemy jego winnicy rozwiązać, no i potem do niego pojechać, poinformować go, że zadanie zostało wykonane. Nie powinno to jakoś długo trwać, bo głównie to są archesfory. Już dwa jego problemy rozwiązałem i to były archesfory. Tym razem znów to samo, widzę. Archesfory jakieś ciężkie do pokonania bardzo nie są, szczególnie że mam wyższy poziom niż ten, na który jest ta misja sugerowana. Dobra, zobaczmy, co tutaj będzie się działo. No i dobra, widzę, że tutaj wróciło wszystko do normy. To idziemy do następnego miejsca. No problemy bardzo łatwe do rozwiązywania i bardzo szybkie. A za tą misję dostanę chyba niemal 800 koron, więc naprawdę sporo kasy. Dobra, widzę, że teraz trzeba będzie dla odmiany zmierzyć się z trollami skalnymi, a nie archesforami. Wreszcie jakaś odmiana. O, podpalił się nawet od tego miecza. Myślę, że je silnymi atakami byłoby dobrze okładać. Dobra, jeden padł i drugi też. Aha, jeszcze tu coś jest. Nowe zadanie, pieniądze nie śmierdzą. Aha. Dobra, to jest daleko stąd, to nie. Wracamy do tego zadania.
I dobra, do ostatniego miejsca trzeba już tylko jechać. Jedyny problem rozwiązać, jaki tutaj pozostał. 420 kroków stąd. Nowy znacznik, ludzie w opałach. Nie wiem, czy to będzie tutaj? Chyba tu, w tej jaskini. No, grasanci tu są. To trzeba szybko ich załatwić. Wszyscy. Pięknie.
Dzięki ci, zacny kawalerze. Zapuściłam się na północ w poszukiwaniu ziół do nowego rodzaju wina, aż tu nagle...
Spokojnie, już po wszystkim.
Te hucpoty porwały mnie pewnie dla okupu, a znając problemy pana Liama, i tak nie miałby czym za mnie zapłacić. No, ale dzięki tobie już po wszystkim. Jeśli potrzebujesz jakichś ziół, to w Koronacie mam duże zapasy. Odprowadzisz mnie?
Prowadź, jestem tuż za tobą.
No, i jesteśmy. Jeszcze raz dziękuję za ratunek. Chcesz może coś kupić?
Pokaż, co masz w zapasach.
Zobaczmy, może coś będę mógł sprzedać. Ja chciałem sobie sprzedać, tylko mi się nie uda znowu, bo ona ma za mało kasy. Tą skórę z wiwerny. No, bo 986 koron bym dostał, no ale niestety nie ma kasy, to nie sprzedam.
Dzięki. Do zobaczenia.
Dobra. Bez zbadania problemów Vermentino daje możliwość przejęcia winnicy. Bellegarde Limowi i uporaj się z kłopotami Matyldy i kontynuuj śledztwo. Aha, no dobra, dobra, jadę tam, gdzie każą. Tyle. Zobaczymy, bo coś nie do końca zbadałem to śledztwo i może być jakiś mały problemik, ale nie wiem, jak to się zakończy.
Proszę państwa, naprawdę w ten sposób do nich... Mistrz Wiedźmin, masz jakieś nowe wieści?
Znalazłem dowody na to, że na terenie Koronaty doszło do sabotażu. Ktoś celowo sprowadził kłopoty na twoją winnicę.
Naprawdę. Nawet wiem kto.
No i co się gapisz? Przecież ja nie miałam z tym nic wspólnego.
Chwileczkę, momencik. Czy są jakieś dowody na to, kto stoi za kłopotami w Koronacie?
Nie.
A zatem najpierw trzeba je zdobyć. Przy tak poważnym oskarżeniu poszlaki to za mało.
Racja. Wrócę, kiedy dowiem się czegoś konkretnego. Rozwiązałem problemy w Koronacie. Twoja winnica znowu może normalnie funkcjonować.
Ha! Nie pamiętam, kiedy ostatnio coś tak mnie ucieszyło. Dzięki, Wiedźminie. Proszę, twoja zapłata.
Chwila, a co z Vermentino? Jemu pomogłeś, a mnie nie?
<clears throat> Pozwolę się wtrącić. W zaistniałej sytuacji winnica Bellegarde zostanie przekazana w ręce pana Liama. Oczywiście, jeśli pan Liam się zdecyduje.
No ba, pytanie. Mam już nawet rozpisany grafik zbiorów.
<clears throat> Być może. Być może trzeba go będzie nieco zweryfikować. Ale cóż, nie uprzedzajmy faktów. Czas odwiedzić Bellegarde. Zapraszam za mną.
On coś kręci, nie podoba mi się to. Chodź z nami, jeszcze się może okazać, że dam ci następne zlecenie.
Wiedźminie, zaczekaj. Proszę cię, pomóż mi. Inaczej moja winnica upadnie.
Zobaczę, co da się zrobić.
Wiedźminie, idziesz! Przynajmniej zobaczmy, co ma do pokazania.
No dobra, chodźmy.
<clears throat> Nie bez kozery chciałem oddać Belgard w ręce osoby zaradnej. Tak się składa, że od śmierci poprzednich właścicieli winni doniesiono mi o przypadkach śmierci wśród robotników, jak również o potworach grasujących w okolicy. Zanim ktokolwiek się tu zadomowi, będzie musiał uporać się z tymi nieprzychylnościami. Takie jest życzenie ministra.
Zdaje się, że znowu będę miał co robić.
Pomógłbyś mi? Jeśli się zgodzisz, naprawdę dobrze zapłacę.
Pozwól, że porozmawiamy najpierw o moim honorarium.
Uuu, teraz mogę dużo więcej zaoferować, w ogóle nie widzę limitu. Ciekawe, czemu tak? Dobra, 1000, 1100 zasugeruję.
Brzmi sensownie.
Huh.
Zgoda.
Za 1110 robimy bez problemu.
To się już tego podjąłem, będę konsekwentny. Pomogę ci.
Dziękuję.
Proszę pozwolić za mną, zajmiemy się formalnościami.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Awantura o wino Belgard. Następne zadanie się pojawiło. Super. I co, i czy rzeczywiście dostałem te... Tak, 770 nowigradzkich koron. I teraz rozwiążę 5 problemów winnicy Belgard. I dostanę 1110 koron. Bardzo dobra zapłata. Myślę, że mogłem nawet jeszcze więcej wytargować. No więc super, naprawdę. No i rozwiążę te problemy w tym Belgard. No i potem na sam koniec jeszcze w tej winnicy Vermentino. A więc dobra, na następny odcinek będzie misja Awantura o wino Belgard. A w tym filmie byłoby to już na tyle i cześć.